Witam, witam. <clears throat> Dzisiaj chciałbym Państwu przekazać troszkę informacji o wynikach wierceń <clears throat> budowie geologicznej w rejonie Poronina. Był tam robiony otwór wiertniczy Poronin PAN 1. No i miałem okazję badać, robić petrografię tych skał, które w otworze występują. No i parę słów chciałbym o tym Państwu powiedzieć, bo to ciekawe rzeczy, nie każdy wie, zwłaszcza interesujące w kontekście obecnego wiercenia w rejonie tutaj właśnie na północ od Poronina, w Szaflarach, gdzie idzie wiercenie do 7 km. Trochę zostało zastopowane, no ale ono zostanie zrobione. Wiadomo, że tam temperatury wody są wysokie. Geotermalna woda ma tam około 120 stopni. W rejonie Poronina jest niższa temperatura, bo jest 80 stopni, ale i 80 stopni wsadzić do kaloryferów, gdzie jest odpowiednia ilość żeberek, to wszyscy biegają w majtkach, jak to się mówi. <clears throat> No więc o tych badaniach parę słów. Były robione w ramach badań Laboratorium Hydromineralogicznego Polskiej Akademii Nauk. To jest Instytut Surowców Mineralnych, Gospodarki Surowcami Mineralnymi i Energią PAN. No i to była kupa roboty, która jest w archiwach Polskiej Akademii Nauk. Natomiast wracam do tych badań, one zostały troszkę poszerzone. Chcę je zaprezentować w kontekście właśnie nowych wierceń w Szaflarach i dalszych badań w tym rejonie, które no, będą decydowały o energetycznej niezależności Podhala. To nie ma takich śmichów. Więc 25 próbek zostało pobranych z magazynu prób, gdzie były składane rdzenie wiertnicze. Tutaj mamy głębokości. No i chwilkę o nich opowiem. Robiona była klasyczna mineralogia z petrografią, z zastosowaniem mikroskopu polaryzacyjnego. W każdym z preparatów mikroskopowych było zliczane około 1000 punktów pomiarowych. Następnie była robiona statystyka. No i zostało to zamienione na odpowiednie wykresy.
Proszę Państwa, w tych skałach wiercenia w Poroninie nie ma jakichś rzeczy, które by człowieka, <clears throat> że tak powiem, zszokowały. No jest parę szczegółów, o których opowiem. Natomiast sama głębokość wiercenia, która sięgnęła 3000 metrów, no to trzeba sobie wyobrazić, że jest to więcej niż wysokość Gerlacha, bo wysokość najwyższego szczytu w Tatrach jest 2655, a tutaj żeśmy zjechali ponad 3, czyli prawie 500 metrów, no 450 metrów poniżej poziomu morza, wiercąc w Poroninie, więc no jest to otwór głęboki, wiercenie tego otworu trwało dość długo. Nie będę wszystkich fotografii mikroskopowych pokazywał, bo to byłoby może trochę nudne, ale takie podstawowe typy skał, jakie są w tym otworze na przedgórzu Tatr właśnie w Poroninie. Więc są to piaskowce różnego rodzaju, piaskowce szarogłazowe, pod mikroskopem tak wyglądają. Najczęściej z domieszką węglanów, kalcytu. Są to zarówno ten kalcyt, węglany są zarówno związane z sedymentacją skał, jak też z okruchami skał węglanowych przytransportowanych z wynurzonych Tatr. Taką pewną odmianą, ale te skały jedna w drugą przechodzą, zmienia się proporcja kalcytu do kwarcu. Są wapienie piaszczyste o różnej granulacji kwarcu, tutaj mamy kwarc, no i kalcyt, którego jest dość sporo. Ten kalcyt związany jest zarówno z sedymentacją, jak też z redepozycją okruchów skał wapiennych z Tatr. Zaraz Państwu dokładnie o tym powiem. Są piaskowce szarogłazowe z niewielką ilością węglanów, z łyszczykami, ze skaleniami, zarówno plagioklazami, jak i skaleniami potasowymi, z okruchami skał metamorficznych i magmowych. I to jest następny rodzaj takich skał, które w otworze w Poroninie zostały nawiercone. I różnego rodzaju mułowce, mułowce węglanowe, mułowce ilaste, no tego typu skały, które pod mikroskopem wyglądają w ten sposób. One się głównie koncentrują w górnej, przypowierzchniowej, powiedzmy, części tego profilu geologicznego na głębokości około 1000 metrów. No i to wszystko się raz jest tak, raz jest to, raz jest to, raz jest to, taki przekładaniec.
Trzeba pamiętać, że te skały, które występują w otworze w Poroninie, pierwsze to są skały mezozoiczne, czyli takie, które tworzyły się w morzu ponad 65 milionów lat temu i po wynurzeniu się, czy w ogóle w procesie wynurzania się Tatr i wędrowania ich ku górze, no, pojawiały się skały redeponowane z wynurzających się Tatr i wpadające do zbiornika morskiego, no, głównie na przełomie paleogenu, głównie w Eocenie. No, to jest ten flisz podhalański znany większości państwa. No, ale popatrzmy się teraz wynikom tych analiz, które są dosyć, że tak powiem, no, nie wizualnie nieatrakcyjne, ale zawierają sporo informacji ważnych, między innymi dla tych osób, które będą się zajmowały geotermią nadal podhalańską, no bo właściwie dotychczas ta petrografia dosyć była taka po macoszemu traktowana. No tutaj mamy pierwszą głębokość, ponad kilometr, prawda, w głąb ziemi, wapień piaszczysty i widać, że tutaj jest proporcja porówno właściwie kwarcu i kalcytu. No i są jakieś jeszcze domieszki, które są takie, no powiedzmy, niewskaźnikowe. Okruchy skał magmowych pojedynczych się pojawiają. O, i tak to wygląda. Na wykresie tak to wygląda. Dalej wapień piaszczysty, no zawartość 37, mniej więcej porówno kalcytu i kwarcu w skale jest. Dodatkowo pojawiają się większe ilości okruchów skał metamorficznych i trochę jest też skał magmowych, osadowych, więc Tatry są erodowane i materiał jest sprowadzany do zbiornika. Głębokość 1124, 1129, próbka numer 3. No i tutaj mamy szarogłazy, gdzie występuje kwarc, występują znaczne okruchy, ilości okruchów skał metamorficznych różnych. Też są skały magmowe zmetamorfizowane, nie tylko osadowe. No i spoiwem jest kalcyt. Tak to wygląda na wykresie, można sobie można się przyjrzeć. 4 próbka. Tutaj mamy znowu szarogłaz wapnisty, czyli coś podobnego do tego, co niżej leży.
Przy czym no, też jest bardzo duża, zastanawiająca ilość skał magmowych i okruchowych, co oznacza, że w tym okresie Tatry były dość mocno erodowane i materiał dostawał się do zbiornika. To wszystko jest eocen, czyli to są młode, stosunkowo młode rzeczy. No, 18-20 milionów lat mniej więcej. No i tutaj mamy mułowiec wapnisty, znowu skałę drobnoziarnistą, sporo kwarcu, spoiwo kalcytowe, okruchy skał magmowych, metamorficznych, osadowych niewiele, ale domieszki są też muskowitu 3%, czyli sporo, to z tych pewnie skał metamorficznych i magmowych, trochę minerałów rudnych, no o tym opowiem później. No i na wykresie wygląda tak, że mimo że kwarc i skalenie i kalcyt są głównymi składnikami tych skał w otworze w Poroninie, no to tutaj pewne oscylacje innych domieszek występują. <clears throat> To jest istotne, dlatego że to decyduje o składzie chemicznym wód termalnych. No te wody tam przepływają przez te minerały, no i przejmują część pierwiastków, które potem się manifestują w analizach chemicznych wód termalnych, prawda? Tutaj mamy mułowiec wapnisty, gdzie dominuje kwarc, niewiele minerałów ilastych i kalcyt spaja to wszystko znowu. Okruchy skał magmowych i metamorficznych w sporych ilościach występują. 1702, 1000, o tu jest błąd, przepraszam, 1706, tu jest dobrze, 702, próbka numer 7. Mułowiec wapnisty, ponownie kwarc dominuje, sporo kalcytu, okruchy skał osadowych niewiele, 0,7. Te wszystkie skały są dosyć słabo spękane, co jest istotne przy przepływach wód termalnych, jeżeli by się chciało wykorzystywać w tym rejonie skały jako nośniki wód termalnych, no to ta szczelinowatość spękania, różne zjawiska powodujące kruszenie skał są istotne, bo porowatość decyduje o możliwości przepływu wody i zatem o ilościach wód termalnych użytych potem na przykład do ogrzewania czy do balneologii.
Tu, proszę Państwa, skończyliśmy skały powyżej, skończyliśmy skały paleogenu i młodsze i wchodzimy w mezozoik. Gdzieś na głębokości 1780 metrów jest granica między fliszem podhalańskim a mezozoikiem. Także tu już na głębokości 1808-1810 jesteśmy w skałach mezozoiku, a więc starszych niż 65 milionów lat. Mamy tutaj piaskowce wapniste. Kwarc dominuje, są minerały ilaste i tutaj mamy wykresik, jak to wygląda. I niżej 1840, 1849, znowu piaskowiec wapnisty. Widać, że te dwa składniki, kwarc i kalcyt, są dominujące, a tutaj to się zmienia, raz jest większa domieszka okruchów skał transportowanych z Tatr, raz jest nieco więcej, zależy co tam było erodowane głównie. Jeżeli skały magmowe, to są okruchy skał magmowych i metamorficznych, w których zawsze jest trochę więcej muskowitu i biotytu. No i pojawiają się takie minerały, których jest niedużo, ale one są istotne, interesujące. Są minerały rudne, jest substancja organiczna taka typu ropa. Tego nie jest dużo, ale występuje głównie w mikropęknięciach, w tak zwanych szwach stylolitowych, pojawia się glaukonit też. 1866-1875, czy już pod 2 kilometry schodzimy w dół ziemi. No i mamy znowu piaskowiec wapnisty, gdzie te oscylacje między zawartości kwarcu i kalcytu się zmieniają. Tutaj właściwie prawie okruchów skał transportowanych z Tatr nie ma. Tak to wygląda na wykresie. Próbka 11, 1866, 1875. No tak samo piaskowiec wapnisty, nic nadzwyczajnego. Tutaj na głębokości 1912-1920 metrów, jeszcze głębiej, no mamy ciekawą sytuację, bo pojawia się sporo okruchów skał magmowych, metamorficznych i magmowych. Skała jest piaskowcem wapnistym, także też nic nadzwyczajnego, jakieś domieszki tutaj Niewielkie występują. 1932, już prawie 2 km jesteśmy pod powierzchnią ziemi. W Poroninie oczywiście. Kwarc i kalcyt, dalej to samo, okruchy skał metamorficznych gdzieś z głębi transportowane. Z Tatr oczywiście już wynurzających się gdzieś tam po bokach. 1988, 1998, piaskowiec wapnisty. Także ten skład petrograficzny czy mineralogiczno-petrograficzny się powtarza. Tutaj na głębokości 2 km mamy więcej minerałów ilastych, głównie illit, chloryt, kwarc, no i kalcyt porówno mniej więcej, jakieś tam domieszki na wykresie. Tak to wygląda. 2052, 2058. To warto detalicznie znać, dlatego że ten skład będzie decydował potem o ewentualnym funkcjonowaniu otworów wiertniczych eksplorujących wodę geotermalną, <clears throat> gdzie na pewno będziemy w tej wodzie mieli jony wapniowe, prawda, będziemy mieli krzemionkę, będziemy mieli trochę potasu ze skaleni potasowych i tak dalej. 17 próbka, 2190 głębokość, no i dalej to samo się powtarza, przy czym tutaj bardzo duża ilość okruchów skał magmowych się pojawia. Niestety one są bardzo mocno zwietrzałe i trudno jednoznacznie określić charakter petrograficzny. No prawie 80% być może jest to tuf albo tufit, może raczej tuf, dlatego że no, taka ilość okruchów to jest zastanawiająca. No szkliwa nie ma, bo już wszystko jest przerobione, zwietrzałe. No, duża ilość jest tych okruchów skał metamorficznych również. No i głębokość 2291. Dalej te okruchy skał metamorficznych w dużej ilości, kalcyt, minerały ilaste i kwarc. Na wykresie tak to wygląda. Obecność minerałów ilastych jest ważna ze względu na kolmatację potem filtrów w otworach eksploatacyjnych, bo te minerały ilaste z wodą geotermalną płyną, no i na filtrach zostają, przytykając je poniekąd. Nie wiemy też za dużo o innych składnikach, gdzie tutaj substancja organiczna sugeruje, że obecność substancji organicznej sugeruje, że W wodzie może być metan, niestety tego badania nie robiłem. Próbka 19, to już jesteśmy prawie na 2400 głębokości, czyli dochodzimy mniej więcej do poziomu morza <clears throat> w tej chwili z otworem. No i to samo, kwarc dominuje, na drugim miejscu kalcyt, no i też okruchy skał metamorficznych cały czas się tutaj szwędają. Gdzieś podłoże metamorficzne dostarczało materiału do tych skał. 2818 głębokość, podobnie kwarc i kalcyt, też sporo minerałów ilastych. Na wykresie wygląda tak. No muskowitu jest tam 0,2, no ale w analizach wyszedł muskowit, no to trzeba było go nanieść na wykresie, tak wygląda. 21, 2818, dalej kwarc i węglany. Tutaj akurat było trochę spękań, także na tej głębokości woda termalna by mogła nieźle, że tak powiem, przepływać. Ale idziemy niżej. 2902, 2911, dalej kwarc i kalcyt, czyli to jest jakiś wapień piaszczysty, wapień piaszczysto-ilasty. Troszkę plagioklazów, ciekawe, występuje, nie ma skaleni potasowych. 2965, to już jesteśmy poniżej poziomu morza i to dosyć głęboko. Tu jest znowu szarogłaz wapnisty, ma dość dużo kwarcu, okruchy skał metamorficznych gdzieś z jakiegoś podłoża wędrują, kalcyt, sądząc po stopniu krystalizacji, autigeniczny, więc krystalizujący z wody morskiej wówczas. Prawda? No i próbka 24, też dolomit właściwie, czy wapień dolomityczny, bo dolomit został rozpoznany nie pod mikroskopem, tylko metodami geochemicznymi z kwarcem, no i reszta to tak do towarzystwa. Też skały spękane, a więc korzystne do migracji wód termalnych. I najniższa próbka 3003 metry, no to jest wapień piaszczysty. Niby to nudne, ale przy konkretnych rozwiązaniach wydobywczych, eksploatacyjnych, no są one decydujące o powodzeniu w ogóle całej geotermii. Proszę Państwa, po tych badaniach, które no sobie trochę trwały, bo najpierw dziurę trzeba było wywiercić do 3 kilometrów, potem trzeba było zrobić z tego odpowiednie preparaty, posiedzieć nad mikroskopem, nad tymi preparatami dość długo, bo 1000 zliczeń to się liczy i liczy. Zrobiono statystykę, no i podzielono te minerały na minerały detrytyczne, czyli przeniesione do zbiornika, a więc kwarc, skaleń, potasowy plagioklazy, muskowit. To bez względu w zasadzie na poziom. To raczej są wszystko minerały przyniesione do zbiornika, czy do zbiornika mezozoicznego, czy potem do zbiornika młodszego. Tam były dwa zbiorniki z przerwą czasową bez sedymentacji. Okruchy skał, a więc wapienie chemiczne i organodetrytyczne były nanoszone do zbiornika, okruchy granitów, prawdopodobnie skał piroklastycznych mocno zwietrzałych i skały metamorficzne, okruchy skał metamorficznych. Bardzo ciekawe są występujące w takich ilościach, że w statystyce tych obliczeniach to one tam się w ogóle nie ujawniały, bo to wszystko poniżej przeważnie 0,1%, 0,2%. Minerały wtórne, więc siarczany. Wody krążące w tych skałach zawierały jony siarczanowe, a gips anhydryt krystalizował, celestyn, piryt i markasyt, a więc był prawdopodobnie siarkowodór, z którego zarówno te minerały krystalizowały wtórnie, jak i galena, baryt, siarczanowy, węglanowy, manganit, rodochrozyt został rozpoznany, czyli to jest węglan manganu, dolomit, czyli CaMgCO3 dwa razy wzięte. Krzemionka wędrowała przez te skały, bo jest miejscami chalcedon, nie ma go dużo, ale jest. Gety, czyli alfa-FeOH, wodorotlenek, utleniony wodorotlenek żelaza w modyfikacji alfa, fluoryt FCA2, CaF2, przepraszam, magnezyt MgCO3, no i substancja organiczna, którą nie zajmowałem się, ale miejscami tam ponad 0,2% wychodziły zawartości.
To były to minerały, które rozpoznano pod mikroskopem, występujące śladowo i prawdopodobnie mające głównie charakter wtórny, czyli niezwiązany z sedymentacją, tylko z migracją jakichś roztworów już po osadzeniu skał. Natomiast analizy chemiczne wykazały, tutaj nie podałem wyników, ale posiadamy, analizy chemiczne wykazały w skałach mezozoicznych podwyższone zawartości strontu, boru, bromu i cynku. ZNS, prawda? Znany najbardziej jako blenda cynkowa. Proszę Państwa, i te wszystkie badania, o których mówiłem, pozwalają na taką bardzo oględną rekonstrukcję zjawisk, które się tu działy <clears throat> przedtem niż ten otwór w Poroninie wywiercono do tych 3 kilometrów. No w mezozoiku, a więc Trias Jura i Schyłkowa Kreda, było sobie tutaj morze dosyć ciepłe, z bogatą dosyć fauną. Pod koniec mezozoiku zaczęły się dziać ruchy wypiętrzające, co spowodowało z jednej strony obniżenie dna zbiornika, tego, który był na Podhalu, nie? Wtedy ładnie musiało to wyglądać. Tatry zaczęły wędrować ku górze. Na przełomie mezozoiku i paleogenu, wtedy kiedy w ogóle na całym świecie były największe ruchy tektoniczne, Tatry dźwigały się dość intensywnie ku górze, natomiast dno osady, które badałem i o których Państwu opowiadałem, dno zbiornika wędrowało w dół na przedpolu Tatr, prawda? W paleogenie, wczesnym paleogenie, czy starszym paleogenie sytuacja była taka, że dno zbiornika było puste, nie było w ogóle żadnego morza, osady głównie redeponowane z Tatr, które cały czas się wynurzały, wpadały do zbiornika. W Eocenie pojawił się flisz podhalański. Różnie mówią, różnie, ale 20, 20, 18 milionów lat temu mniej więcej. Nie wchodzę w stratygrafię, bo nie bardzo jestem w tym mocny. Natomiast Tatry cały czas ku górze. Tutaj wtedy w Eocenie powstawała ta uszczelka, która przykrywa osady mezozoiczne.
powodując powstawanie warunków sprzyjających przepływowi wód geotermalnych pod tym fliszem podhalańskim. Tutaj u góry mamy mułowce, iłowce, różnego rodzaju łupki i tak dalej, które szczelnie przykrywają skały mezozoiczne, które są głównymi skałami geotermalnymi. W plejstocenie, no morza już oczywiście nie było, natomiast w Tatrach istniało szereg procesów, nie będę się plejstocenem zajmował, ale od około 2 milionów lat temu, mniej więcej, zaczęły się procesy erozyjne związane z lodowcami tatrzańskimi, tworzenie się jezior i cała różne, że tak powiem, zagadnienia skomplikowane bardzo. Jeszcze w różnych częściach Tatr to było różnie. No i czasy obecne, gdzie w Poroninie wywiercono otwór wiertniczy, taką kreseczkę narysowałem. No i dalej idzie erozja i redepozycja materiału z Tatr, głównie rzekami i strumieniami. No i na tych 3 kilometrach mamy to, co powstało dawno temu i gdzie wody termalne, szacuje się, mają temperaturę około 80 stopni. Proszę Państwa, to jest oczywiście przekrój, czy zespół przekroi geologicznych północ-południe, także w tych liniach tak to wygląda, w innych pewnie troszkę inaczej. I trzeba powiedzieć, starając się zachować resztki skromności, że tu mogą być drobne potknięcia, mogą być niedokładności w tej interpretacji, no ale jeżeli jest zrobiona taka interpretacja, to jest co poprawiać. Jeżeli nie ma, no to nie wiadomo co. Także zapraszam kolegów działających na Podhalu do dalszej aktywności petrograficznej, no i potem rekonstrukcyjnej. Dziękuję bardzo i zapraszam na Podhale do wód termalnych. Wszystkiego najlepszego.